Dzień dobry, Paweł Rożyński, Rzecz o Biznesie. Witam Państwa. Moim gościem jest dzisiaj pan Janusz Jankowiak, główny ekonomista Polskiej Rady Biznesu. Witam pana serdecznie.
Moje uszanowanie.
Znamy już szczegóły budżetu. Jak pan go ocenia?
No, szczegółów to tak w przybliżeniu powiedzmy, dlatego że trochę więcej wiadomo już poza tymi paroma liczbami. <clears throat> Cóż, myślę, że dużo na ten temat już powiedziano, tak? To, na co trzeba zwrócić uwagę, to zrównoważenie tego budżetu na papierze jest możliwe po pierwsze dzięki bardzo dużym dochodom jednorazowym, które przekraczają 20 miliardów złotych w roku 2020. Jest też możliwe z dwóch ważnych powodów. Po pierwsze, po stronie dochodowej jest to jednak obecna, zapisana w tym projekcie likwidacja ograniczenia trzydziestokrotności przeciętnego wynagrodzenia przy płatności składek ubezpieczeniowych. Kwestia, przypomnę, kontrowersyjna, która do tej pory ma zresztą przeciwników również w samym rządzie. I to daje ponad 5 miliardów, blisko 6 miliardów złotych możliwości oszczędzenia dotacji na Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, ponieważ zwiększa się o tyle przypis składki w szacunkach rządowych. I po drugie, po stronie wydatkowej nie ma, powtarzam, nie ma wypłat 13 emerytury, co jest zgodne z aktualizacją programu konwergencji, bo ta wypłata, przypomnę, miała być jednorazowa, ale niezgodne z kolei z deklaracjami wielu polityków, w tym również pana premiera.
Czy wygląda na to, że będzie to jednorazowa wypłata?
Więc myślę, że to jest tak, że po prostu po wyborach ten projekt zostanie poddany gruntownej bardzo przebudowie i wtedy zobaczymy, co z tego historycznego, zrównoważonego budżetu zostanie.
Właśnie ta kontrowersyjna trzystokrotność. Myśli pan, że teraz, potem wcześniej pan premier Morawiecki, jak mówił, dosyć mgliście na ten temat. W zasadzie jakby się wycofywał, teraz nagle okazuje się, że to jest zapisane. Ostatecznie może w końcu to jednak nie zostać przeprowadzone, jak pan sądzi? Czy raczej sprawa jest już zdecydowana?
Myślę, że to... Nie, no wie pan, myślę, że to jest tak, że to jest element gry w tej chwili, prawda? Tak jak cały ten projekt budżetu, gry przedwyborczej. Natomiast ta gra jest dosyć, bym powiedział, kosztowna z punktu widzenia tych, dla których ta informacja jest bardzo ważna. Dlatego, że przypomnę, przedsiębiorcy to są ludzie, którzy muszą projektować swoje budżety. Mają często u siebie takich pracowników, których zatrudnionych pracowników, których ta kwestia bezpośrednio dotyczy. Oni muszą wiedzieć, powinni wiedzieć, czy w swoim budżecie przewidywać wyższe koszty i tym samym niższe wynagrodzenia netto dla tych pracowników, co może się łączyć <laughs> oczywiście z koniecznością wyrównania tych wynagrodzeń do pierwotnego poziomu. Czy też mogą sobie to odpuścić. Więc nawet jeżeli to jest element gry i my teraz nie wiemy, jak się ostatecznie ta sprawa zakończy, ja raczej skłaniam się do tego, że tej likwidacji tego ograniczenia nie będzie. Ale tak czy inaczej, gdybym w tej chwili musiał budżetować przyszły rok, to musiałbym to jednak w formie asekuracji prawdopodobnie zapisać.
Rząd liczy na zwiększone wpływy z VAT-u. Czy to bardziej kwestia liczenia na dalsze uszczelnianie, efekty dalszego uszczelniania, czy może rząd wierzy, że ta koniunktura będzie trwała i trwała? Jak pan to ocenia?
To jest bardzo ciekawa sprawa, dlatego że wie pan, no, są pewne w ekonomii reguły, prawda? Wiele reguł podlega modyfikacjom, ale ta reguła, że dochody podatkowe są dochodami cyklicznymi, czyli zależnymi od tempa wzrostu gospodarczego, od struktury tego wzrostu, to ta reguła <laughs> oczywiście modyfikacji podlegać nie może. W samym projekcie rządowym tempo wzrostu gospodarczego w roku 2020 jest niższe niż osiągnięte w tym roku. Niższe. Zresztą notabene muszę powiedzieć, że i tak te 3,7 wydaje mi się parametrem dosyć wątpliwym. Może być zawyżone. Proszę pamiętać, co się będzie działo w drugiej połowie tego roku w naszym otoczeniu zewnętrznym. Mamy Brexit, mamy kwestię wojen handlowych, mamy spowolnienie i recesję gospodarczą w Niemczech, więc, ale gdyby nawet, prawda, założyć, że to tempo wzrostu jest takie, jak przewiduje rząd, to i tak jest niższe niż w roku 2019.
Spowolnienie w Niemczech bardzo poważne, już widać. Tak.
Jeżeli tempo wzrostu jest niższe, to cyklicznie wszystkie dochody związane zarówno z wynagrodzeniami, jak też i z zakupami powinny być niższe. One mogą być wyższe wyłącznie w sytuacjach nadzwyczajnych, takich, w których się dociska śrubę. Ale ta śruba w przypadku podatku VAT została już naprawdę bardzo solidnie dociśnięta.
Czy być może rząd zbyt optymistycznie liczy na dalsze pozyskiwanie pieniędzy z tytułu właśnie uszczelniania podatkowego, tak?
A jeśli nie optymistycznie, to w każdym razie powinien to być sygnał bardzo taki niepokojący dla wielu przedsiębiorców, również dla zwykłych obywateli, że w sprawach podatkowych może być bardzo ostro. I z punktu widzenia samego makroekonomicznego muszę powiedzieć, że jest zagadką, prawda, że dochody, bazę dla dochodów podatkowych z reguły odnosi się do nominalnego tempa wzrostu PKB. I z reguły przyjmuje się tak, że to tempo wzrostu nominalnego PKB, w tym wypadku lekko powyżej 6%, powinno odpowiadać dynamice dochodów. Wtedy nie mamy tam żadnych ruchów, prawda? Nie ma zacieśnienia, nie ma poluzowania. Ale w wypadku tego projektu akurat jest tak, że tempo wzrostu, dynamika wzrostu dochodów przekracza tempo wzrostu nominalnego PKB, co wskazuje właśnie na to, że gdzieś ten system musi być jeszcze dociśnięty.
No właśnie, ale skąd w ogóle pomysł, żeby po latach, prawie 300 latach permanentnego deficytu nagle no, zrobić zrównoważony budżet? Czy to jest kwestia bardziej zbliżających się wyborów? Ale z drugiej strony, czy to jest, Polaków tak interesuje, czy jest porywający zrównoważony budżet?
Czy to jest porywające, prawda?
Do kogo to jest
Wie pan, tu jest pewna zagadka, dlatego że to jest pewna zagadka, prawda?
intrygujące?
Dlatego że oczywiście rząd bardzo mocno eksponuje ten zrównoważony, pierwszy, historyczny, wiekopomny projekt budżetu, ale z drugiej strony to popada się w pewną sprzeczność o charakterze makroekonomicznym dosyć istotną. Mianowicie, jeśli tempo wzrostu gospodarczego spada, a władza, rząd dysponuje możliwością poluzowania fiskalnego, stymulacji fiskalnej, to podtrzymuje się tempo wzrostu właśnie poprzez to poluzowanie fiskalne. A my mamy przypadek, w którym sam rząd przyznaje, że tempo wzrostu będzie niższe, a my w związku z tym dociśniemy śrubę fiskalną. No, przyzna pan, że to jest dosyć zagadkowe i chyba bardziej zagadkowe niż odpowiedź na pytanie, dlaczego rząd chwali się takim zrównoważonym budżetem.
Może to jest jakiś sygnał do inwestorów bardziej, no do szarego Polaka raczej nie.
Ale nawet gdyby to był sygnał dla inwestorów w postaci takiej, że oto będą mniejsze potrzeby pożyczkowe, to proszę pamiętać o tym, to no tak, tylko że proszę pamiętać o tym, że tak czy inaczej wszyscy inwestorzy, którzy analizują taki projekt budżetu, a proszę mi wierzyć, jest ich wielu również tych poważnych inwestorów, wiedzą, że ten projekt jest projektem, na który trzeba będzie popatrzeć i jeszcze raz uważniej po wyborach.
Dbamy o finanse. Kto właściwie, jak patrzymy na te ostatnie prawie 30 lat od czasu transformacji, kto był najbliżej tego zrównoważonego budżetu, a kto najdalej? Czy możemy to ocenić i dlaczego? Bo w zasadzie no, to mamy permanentny deficyt, tak nikt się tym nie przejmował i zarówno budżetowy, jak i deficyt finansów publicznych, czyli szerszy, obejmujący również na przykład samorządy, tak?
To był i jest moim zdaniem w dalszym ciągu problem polskiej gospodarki, dlatego że proszę zwrócić uwagę, że tak naprawdę nie budżet państwa, tylko wynik całego sektora finansów publicznych jest istotny dlatego, żeby ocenić pozycję fiskalną kraju. Jeśli na to popatrzymy z tego punktu widzenia, to nawet w tym projekcie, którym rząd się chwali, że jest zrównoważony, deficyt sektora finansów publicznych według szacunków rządowych wynosi minus 0,3% PKB, a po wyeliminowaniu czynników o charakterze jednorazowym, o których tutaj mówiliśmy, on rośnie do minus 1,3.
Więc odpowiedź na Pana pytanie jest taka. Rząd prezentuje projekt zrównoważonego budżetu państwa, ale wciąż nie zrównoważonych finansów publicznych.
Właśnie, bo może spotkać rząd no niespodzianka, na którą nie ma do końca wpływu, na przykład wydatki samorządów. Tak było w roku 2010 bodajże, kiedy ówczesny komisarz z komisarzy Unii dzwonił do Jacka Rostowskiego, ministra finansów, i pytał: Jacku, co się dzieje? Słynne, tak? I pan Rostowski nie bardzo wiedział, co odpowiedzieć. I okazało się, że rzeczywiście samorządy zaszalały, no ale to było związane wtedy z wydatkami inwestycyjnymi. Teraz te wydatki również są za pieniądze unijne, trzeba mieć wkład własny, prawda? I czy tutaj nie będzie właśnie jakiejś niespodzianki?
Znaczy, jeśli chodzi o same wydatki inwestycyjne, to ten cykl w samorządach oczywiście związany jest bardzo silnie z absorpcją funduszy unijnych i to jest cykl, który jest cyklem wygasającym. Natomiast jest inny problem taki, który polega na tym, że rząd dokłada samorządom nowych zadań, nie dokładając środków i one gdzieś na te bieżące wydatki o charakterze nieinwestycyjnym często będą musiały znaleźć pieniądze.
No właśnie, będą zwiększały swoje deficyty, zadłużały się i to może mieć jakieś odzwierciedlenie w tym wyniku, prawda?
Naturalnie, że tak. To znaczy te szacunki, o których ja mówię, czyli minus 1,3 deficytu całego sektora finansów publicznych, szacunki rządowe są bardzo moim zdaniem konserwatywne i może się okazać, że ten deficyt będzie raczej zbliżony do tego, o czym mówi agencja Fitch na przykład w swoich szacunkach, czyli minus 2,8, blisko 3%.
Na jaki czas może nam starczyć takich jednorazowych zasileń i no, kiedy tak naprawdę będzie ta chwila prawdy? Czy wychodzimy rzeczywiście już na ten zrównoważony budżet, tak? Mamy zrównoważony budżet, czy było taki po prostu jednorazowy strzał pod publiczkę?
Tu są dwie sprawy. Pierwsza to jest taka, że oczywiście dochody jednorazowe z definicji jakby są jednorazowe i są nie do powtórzenia, prawda? Można oczywiście zakładać w przyszłych budżetach znowu sprzedaż jakiejś części aktywów bądź dóbr niematerialnych, prawda, ze sprzedaży różnych elementów, które należą do Skarbu Państwa. Ale najważniejsze jest to, i to jest ten drugi element, że do reguły fiskalnej stabilizującej, dopóki się jej nie zmieni, dopóki się jej nie wyrzuci, prawda, nie anuluje, to do tej reguły, dla tej reguły te wydatki o charakterze jednorazowym, te one-offy, nie mają żadnego znaczenia, ponieważ one pozwalają zwiększyć kwotę wydatków raz, ale nie limit wydatków, który się liczy w kolejnych latach. I o tym już wiele razy mówiliśmy i to podkreślaliśmy. Wydatki jednorazowe To jest rzecz, która z punktu widzenia stabilizacji finansów publicznych przy trwałych, zwiększających się, zdeterminowanych wydatkach, tak jak to w naszym wypadku ma miejsce, nie ma żadnego znaczenia.
Załóżmy, że sytuacja, odpukać gospodarcza na świecie pogorszy się i wpłynie to na nas, ten wzrost PKB znacząco spowolni. Co pana zdaniem zrobi wówczas rząd?
Myślę, że po prostu zrobi to, co musi, to znaczy, ponieważ nie da się tych wydatków zdeterminowanych anulować, prawda? Myślę, że to jest z punktu widzenia politycznego, ale i też ekonomicznego zadanie niewykonalne. To będzie oznaczało, że oczywiście będziemy zwiększać z powrotem zadłużenie, zwiększać deficyt. Moim zdaniem nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Nie zrezygnuje rząd z któregoś z tych flagowych programów bardzo kosztownych typu 500+, na przykład wprowadzenie albo ograniczenie, wprowadzenie na przykład jakiegoś kryterium dochodowego przy zostawieniu, że każdy
Proszę pana, to by było oczywiście racjonalne, ale z tego, co słychać i co widać, ani politycy koalicji, ani politycy opozycji nie mają takich zamiarów.
ma prawo dostać, tak? Czyli zadłużanie raczej jest kierunkiem ewentualnym w sytuacji rzeczywiście zagrożenia budżetu.
Po całkowitym domknięciu systemu podatkowego w przypadku VAT już mamy do czynienia z takim domknięciem. Uwaga, to oko, prawda, się przesunie moim zdaniem w tej chwili na domykanie luki w CIT-cie.
Ale tutaj są możliwości ograniczone w przypadku zagranicznych koncernów.
I tak i nie, dlatego że proszę zwrócić uwagę, że pewna praca przygotowawcza już została zrobiona. Polski Instytut Ekonomiczny, bodajże tak się nazywa ten think tank rządowy, opublikował niedawno taki dokument szacujący lukę w CIT-cie. I to wskazuje na to, że po prostu jak się szuka dochodów, prawda, po domknięciu tej luki w VAT-ie, to ten CIT będzie kolejnym obiektem. Oczywiście on nie jest zainteresowany, oczywiście on nie jest aż, to źródło nie jest aż tak bogate jak w przypadku VAT-u, tym niemniej oczywiście jakieś możliwości jeszcze tam na pewno istnieją.
Ale w przypadku zagranicznych, dużych zagranicznych korporacji typu Google, Uber, no widać, że to po prostu chociażby ze względu na nasze pewne zobowiązania wobec Waszyngtonu i jakby nasze partnerstwo strategiczne, no trudno sobie przypuszczać, że zostaną teraz po prostu złupieni i oskubani, tak?
Będzie trudno.
No.
Będzie trudno i stąd wracam do tezy, że w przypadku cykliczności dochodów podatkowych przy zdeterminowanych wydatkach, co do których przykrojenia nikt nie ma jakichś nie ma jakiegoś szczególnego entuzjazmu. To oczywiście grozi powiększeniem deficytu i budżetu, i sektora finansów publicznych.
A czy grozi przykręcaniem śruby tym łatwiejszym do kontrolowania polskim przedsiębiorcom, na przykład mniejszym?
No proszę pana, wystarczy popatrzeć na założenia tego projektu optymistycznego rządowego dokładnie, prawda? Objętość tych elementów, które mówią o dochodach, o zwiększeniu dochodów budżetu jest trzykrotnie większa albo nawet czterokrotnie większa niż to, co się mówi o wydatkach. <clears throat> Jest tam mnóstwo pozycji. Część z tych pozycji my nazywamy, ekonomiści nazywają miękkimi, prawda? Dlatego że jeżeli się pisze o zwiększeniu ściągalności składek, prawda, ZUS-owskich, to to może być wyłącznie pewnego rodzaju szacunek. Część ma charakter trwały wtedy, kiedy to dotyczy zmian ustawowych dotyczących podatków, ale tak czy inaczej po prostu ta uwaga skupiona na stronie dochodowej oczywiście niedobrze wróży dla tych podmiotów, które prowadzą normalną, uczciwą działalność gospodarczą.
Dziękuję bardzo, dziękuję za rozmowę. Pan Janusz Jankowiak, główny ekonomista Polskiej Rady Biznesu, był naszym gościem.